Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Naszkicuj wykres funkcji f, która spełnia jednocześnie następujące warunki. Mamy tutaj zbiór wartości od jedynki do trójki. Specjalnie innym kolorem, żeby nam się to nie pomyliło, zaznaczyłam już wcześniej przerwę na zbiorze wartości, bo w tym miejscu, gdzie mamy go teraz na pomarańczowo, nie możemy mieć części wykresu. I potem mamy to od czwórki do piątki. Ok. Następnie dla f od 0, czyli tam na x, gdzie mamy 0, mamy dwójkę, czyli to jest ten punkt, który zaznaczyłam. I potem mamy tutaj, że funkcja jest większa od 0, gdy x należy do przedziału. I tutaj mamy od minus czwórki do dwójki, zaznaczyłam to, a potem od trójki do piątki. Ta przerwa oznacza, że pierwsza część wykresu będzie tutaj, a druga nad tą przerwą. No to zaczynamy. Mamy tutaj mieć łącznie od czwórki i wartość najmniejsza ma wynosić 1. To zaczynamy tutaj od tej kreski. Hop, mamy tu, niech nam to przejdzie przez to i do dwójki. Dwójkę mamy tutaj, to zrobimy sobie teraz pustą kropeczkę, bo tutaj mamy pokazane, że to jest bez tej dwójki. Ok. I teraz robimy tutaj przerwę na jednym i na drugim. Jesteśmy teraz tu na trójce, czyli wskakujemy tu, hop, do piątki. Piątkę mamy tutaj i tu już kolorujemy, bo mamy łącznie z tą piątką. Zaznaczamy. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.